Będzie. Więc system kształcenia, który będzie, nie będzie produkował bezrobotnych, ale będzie pozwalał kształcić ludzi, którzy będą mogli łatwiej znaleźć pracę, co nie znaczy, że będą mieć jakąś stuprocentową gwarancję znalezienia pracy. I w tym celu chcemy uruchomić w Stalowej Woli szkolnictwo wyższe powiązane z przemysłem, jaki tutaj jest, tak, żeby te rzeczy można było dogrywać i, i wzajemnie przekazywać sobie informacje, ilu jakich fachowców w jakich dziedzinach będzie potrzeba w najbliższych latach. Druga sprawa, musi się zmienić trochę struktura gospodarcza naszego miasta. Czyli ten wielki przemysł, którym Stalowa Wola stała przez kilkadziesiąt lat, on trochę już odchodzi w przeszłość i trzeba szukać innych możliwości. Więc te inne możliwości to są małe i średnie firmy operujące najnowszymi technologiami, które elastycznie reagują na wahania rynku i nie są podatne na kryzys, tak jak w tej chwili to się stało u nas w Stalowej Woli, gdzie właśnie kuźnictwo, hutnictwo, metalurgia przeżywały ogromne perypetie. I chcielibyśmy, żeby tutaj był szereg takich tego typu firm. Po to powołaliśmy inkubator technologiczny, który z jednej strony będzie pozwalał kreować tym, którzy są najbardziej twórczy, najbardziej przedsiębiorczy, młodzi ludzie kończący wyższą uczelnię będą mogli założyć swoją firmę i y, założyć tą firmę w oparciu o najnowocześniejszy park maszynowy. A druga rzecz, no to jest to hasło, które mówimy, y, połączenie tego wszystkiego. Studiuj w Stalowej Woli, zakładaj firmę, zatrudniaj kolegów. Będziemy chcieli w tym, w tym kierunku podążać. Oczywiście nie rezygnujemy z inwestorów, tylko my dla inwestorów nie mamy niestety aktualnie żadnej dobrej oferty. Więc to jest jeden z zasadniczych spraw w moim programie, pozyskanie dodatkowych terenów inwestycyjnych. Będziemy to robić we współpracy z hutą, zdejmując z jednej strony z huty garba, jakim są te tereny na dzisiaj, a z drugiej strony ułatwiając miastu pozyskiwanie terenów i zwiększając atrakcyjność inwestycyjną Stalowej Woli.
Dziękuję. Prosimy o kolejne pytanie.
No myślę, że w Stalowej można jeszcze zrobić trochę różnych rzeczy. Na przykład myślę, że sport leży.
No właśnie, co z tym sportem? Jaka jest przyszłość stalowowolskiego sportu? Miał być stadion, było kilka projektów i nie ma. Zaczynamy od pana Siembidy.
No, sama pani powiedziała, wszyscy mieszkańcy też wiedzą, że w naszym układzie przy takim zaangażowaniu włodarza, bo nie zawsze musi być włodarz zaangażowany w ten sport, a odpowiednie działanie i atmosfera to stowarzyszenia, spółki, które bezpośrednio jakby zarządzają, ani w tym wyczynowym, ani w tym masowym nie widzę tego rozmachu. Ba, nawet bym powiedział, że więcej się o tym mówi, niż faktycznie robi. Dzisiaj w swoim doświadczeniu mogę powiedzieć, przez trzy lata trzy boiska, Orliki spotkały się z bardzo przychylną i, i zainteresowaniem i otwartością wszelkich osób, nie tylko z zakładami pracy związanych, ale i z blokami, i z klatkami, i nawet podwórkami, gdzie, gdzie wspólnie akurat y, próbują się skrzyknąć, rejestrować drużynę i w tych rozgrywkach uczestniczyć. Jest taka potrzeba. Nie potrzeba tam nic przeszkadzać. Trzeba tylko stworzyć te warunki. I trochę szkoda, że tak późno właśnie w Stalowej Woli tu możemy mówić o e, tym sporcie. No cóż, mogę tylko powiedzieć, że chyba, panie prezydencie, panu przypadnie e, tytuł grabarza e, sportu, jeśli chodzi o koszykówkę. Mam nadzieję, że pan się zreflektuje jeszcze i w budżecie, w projekcie budżetu zaplanował pan środki na, na spółkę piłkarską, bo, bo być może jeśli i ta padnie, to, to mamy tylko wspomnienia dobre, jak kiedyś było.
Pan Andrzej Szlęzak.
Ja grabarzem sportu nie byłem, nie jestem. Natomiast nic nie słyszałem, żeby pan jako starosta w jakiś znaczący sposób wspomógł którykolwiek klub w Stalowej Woli. Poza tym jest pan beznadziejnie poinformowany. Sport w Stalowej Woli ma się dobrze. Ostatnie osiągnięcie to jest Mistrzostwo Polski Gim Teamu w tenisie stołowym. Nasi lekkoatleci osiągają zupełnie dobre wyniki na arenie kraju. Podobnie jest z koszykarzami, podobnie jest z pływakami. Rozwijamy kolejne sekcje sportowe, które powstają przy Mosirze. Jesteśmy pierwszymi w Polsce pionierami i w to miasto jest zaangażowane od początku tego, co się nazywa piramidą koszykarską. Czyli będziemy budować system szkolenia koszykarskiego obejmujący wszystkie ośrodki w województwie, a jego centrum będzie Stalowa Wola i chcemy utrzymać tą drużynę, która tutaj była w ramach no, systemu szkolenia P Z Kosza. Teraz scentralizowano to, przeniesiono to do Cetniewa, ale my chcemy to w Stalowej Woli zostawić i to już, i to już jest. Niedawno znowu, nie miał pan okazji się dowiedzieć, była inauguracja z udziałem prezesa P Z Kosza, który bardzo to chwalił, tą inicjatywę tejże piramidy koszykarskiej. Ja powiedziałem jasno, trzeba budować na mocnym fundamencie. Jeżeli chodzi o wyczynowe drużyny, o zawodowe drużyny, To to jest jakby rola szukania sobie sponsorów. Ja się dałem namówić na to, żeby dać milion na koszykówkę, ale to się nie sprawdziło. Więc jak się buduje na piasku, to dzisiaj jest, jutro nie ma. Co będzie z sekcją piłki nożnej? Zobaczymy. Ja rozmawiałem z tutaj tymi szefami tejże spółki, no ale widać, że oni woleli chyba pójść bardziej w politykę i te rozmowy jakby, jakby utknęły. Co będzie dalej, zobaczymy. Rolą, rolą finansowania sportu zawodowego, wyczynowego jest szukanie sponsorów. Klub Stal tego potrafić, nie potrafi tego zrobić. Klub Stal jako, zobowiąza, jako zobowiązany jakby z definicji do wspierania sportu zawodowego nie wywiązuje się z tego, czego miałem najlepszy przykład, jeżeli chodzi o funkcjonowanie spółki koszykarskiej. Mowa była o tym, że da pół miliona złotych. Ja w to no, liczyłem, że będzie chociaż dwieście tysięcy, skończyło się na kilkudziesięciu. No jak się ma takich partnerów, no to y, trudno, trudno liczyć na sukces y, tego przedsięwzięcia. Y, Natomiast życzyłbym, y, jak mówię, y, powiatowi, żeby chociaż w ułamku, w ułamku finansował tak sport w Stalowej Woli, jak robi to w tej chwili miasto. Już nie mówię o budowie stadionów. Stadion lekkoatletyczny jest w budowie, mamy tam pewne problemy z wykonawcą, są. Mamy również perturbacje, jeżeli chodzi o stadion piłkarski, ale on będzie.
Panie prezydencie, to dla pana jasności powiat stalowowolski, dysponując swoją bazą, pomaga właśnie klubowi, który przy Mosirze powinien realizować swoją działalność, jeśli chodzi o sekcję piłki nożnej, ponad tysiąc dwieście godzin wynajmując bezpłatnie sale i boiska. To jest ta pomoc niewymierna, bo ona się nie przekłada na pieniądze, tylko na możliwości, żeby ta młodzież szalała na boisku, a nie gdzieś na blokowisku.
Ja mówię tak, żeby to był ułamek tego, co daje miasto.
Dobrze, dziękujemy bardzo za to pytanie, za odpowiedzi. Przechodzimy do drugiej części debaty. Przypominamy, że na każde pytanie macie panowie dwie minuty odpowiedzi. Proszę o pierwsze pytanie.
Temat strategiczny dla Stalowej Woli, mianowicie inwestycje. Co panowie zrobią jako przyszli prezydenci, aby przyspieszyć rozwój gospodarczy naszego miasta? I zaczyna dla odmiany pan Szlęzak. Proszę.
To, co do tej pory robiłem y, przez cztery lata, czyli to jest y, budowa infrastruktury drogowej, która y, jakby bardziej udostępnia Stalową Wolę komunikacyjnie dla inwestorów. To jest rozwój wyższych uczelni, gwarantujący potencjalnym inwestorom dobrze wykwalifikowaną kadrę. To jest pozyskiwanie nowych terenów inwestycyjnych, których w tej chwili odczuwamy brak. To jest polityka podatkowa, którą prowadzimy od kilku lat, czyli nie podnosimy podatków, żeby nie robić problemom, problemów przedsiębiorcom.
To jest współpraca z tymi przedsiębiorstwami, które są, żeby w ich no, kryzysowych sytuacjach ułatwić im życie i tutaj jest Huta Stalowa Wola. Chcę przypomnieć, że przejęliśmy stawy osadowe, które były ogromnym balastem dla huty, a to jest wyzwanie dla miasta na ponad dwadzieścia milionów złotych, ale sobie z tym poradzimy. I te działania są i je trzeba po prostu kontynuować. No i potrzebujemy, potrzebujemy przebudowy infrastruktury. Miasto musi się rozwijać, czyli to się nie, bezpośrednio się nie przekłada na rozwój gospodarczy, ale poszerzenie granic miasta, pozyskanie nowych terenów to jest rzecz w tej chwili strategiczna.
I pan Siembida, prosimy o odpowiedź.
Dziękujemy.
Myślę, że to, co pan prezydent powiedział, to jest takim marzeniem i moim i tu się wpisuję w jego słowa, poza jednym, że panie prezydencie, ja bym chciał to zrobić, a pan tylko znowu deklaruje, bo tak mówiliśmy o obwodnicy, okazuje się, że daleko, daleko w lesie jesteśmy, mówiliśmy o, o inwestycjach, które miały przybliżyć i dać miejsca pracy, no pojawiają się, tylko efekt jest taki, że słyszymy tu słuchaczy, którzy mówią nie ma, nie ma, nie ma, znikąd pomocy. To jest, myślę, że zadanie każdego z włodarzy miasta, aby stworzył te warunki, aby dążył do tego. Natomiast koniunkturę, którą ja chcę akurat akcentować, to jest przede wszystkim sięganie po środki zewnętrzne. Korzystanie z tej możliwości, jaka w tej chwili jeszcze dla nas jest możliwa. I tutaj upatruję tego dodatkowego pieniądza, dodatkowego e, zatrudnienia, jakie by na tym terenie było. Natomiast też marzę o tym, żeby inwestorzy byli, żeby to miejsce pracy tutaj było.
Ja nie marzę, ja robię i no. efekty tego już są. Natomiast jeżeli pan mówi o tym, że ja mówię,
Kiedy, kiedy mamy tą obwodnicę Stalowej Woli? Pan
na razie podpisaliśmy umowę na projekt i wykupy gruntów i tym się będziemy zajmować przez najbliższe dwa lata. Natomiast ja chciałbym, jeżeli już, to zadać panu takie pytanie. Co wynikło z tego gadania na tej komisji takiej, której tam miała przeciwdziałać bezrobociu?
Pytania będziemy zadawać później, panie prezydencie.
No, pogadaliście, pogadaliście, zjedliście paluszki i na tym się skończyło.
Pan Siembida odpowie na to pytanie w trzeciej części.
Adwo... Nie, nie, adwoce, ja już ustosunkuję się, panie prezydencie, nie był pan, bo akurat nie przyjął pan ani razu zaproszenia, żeby pan chociaż mógł posłuchać paluszków. Nie trzeba było jeść i nie, nie ma co wypominać, bo pan nie płacił za te paluszki, a zespół monitorujący kryzys społeczno-gospodarczy przełożył się na wyniki, jakie mieliśmy później w symulacji, która pokazywała, co czeka Stalową Wolę. I powiem panu,
No, ile miejsc pracy z tego powstało? Z tego waszego gadania?
to nie jest nasze gadanie.
No a co?
Panowie, później będą pytania wzajemne. Teraz przechodzimy do kolejnego zagadnienia oświata.
Zagadnienie kolejne.
Macie panowie zupełnie odmienne zdanie co do oświaty prowadzonej przez miasto i kierunków, w jakich powinna iść. No właśnie, ustosunkujcie się do tego Czy można coś zrobić, żeby ona funkcjonowała lepiej? Czy trzeba coś robić? Zaczyna pan Andrzej Szlęzak.
Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe i gimnazja, ten system funkcjonuje w miarę dobrze, zawsze może funkcjonować lepiej, ale na tym etapie uważam, że nie należy przy nim specjalnie majstrować. Osiągnęliśmy te standardy, na których nam kilka lat temu zależało, czyli wszystkie szkoły pracują na jedną zmianę. Nie mamy klas liczniejszych niż trzydzieści osób w gimnazjach, dwadzieścia sześć w szkołach podstawowych. Tam, gdzie jest konieczność, taka jak w tych szkołach, nazwijmy je peryferyjnych, jeżeli jest mniejsza liczba dzieci, to jest i mniejsza liczba y, dzieci, na przykład w, w tym roku w klasach pierwszych. Y, Cały czas pozyskujemy pieniądze z dużym sukcesem na zewnętrzne środki, na dodatkowe programy edukacyjne. Mamy duży sukces, jeżeli chodzi o młodego Einsteina. Efekty naszej dzieciarni w szko-, w gimnazjach i szkołach podstawowych są zadowalające. Mamy tą średnią uzyskaną, jeżeli chodzi o pewien poziom kształcenia, powyżej średniej w województwie i to zarówno w podstawówkach, jak i w gimnazjach. I to funkcjonuje dobrze. Potrzebujemy również, jako jeżeli chodzi o miasto, chcielibyśmy, żeby można było w Stalowej Woli, ten system kształcenia był komplementarny. Czyli chcielibyśmy, żeby można było w Stalowej Woli chodzić do dobrej podstawówki. Mam nadzieję, że gimnazja w którymś momencie znikną, bo to jest pomyłka, no ale póki są, żeby, żeby to gimnazjum też było niezłe, szkoła ponadgimnazjalna i wyższa uczelnia. I do tego będziemy, będziemy do tego zmierzać. Uważam, że takie miasto jak Stalowa Wola, jeżeli chce się rozwijać, jeżeli chce się ścigać z lepszymi, powinno mieć i musi mieć ambicje stania się ośrodkiem.